Może jakiś wstęp. No wstęp jest taki, że ta ona, Nikola Nikita, zerwała z Danielem Magicalem. Wyjechała gdzieś tam do Warszawy i tam mu napisała, że koniec. On gdzieś tam pod wpływem emocji zniszczył neon z napisem Nikola, co oznaczało, że jest koniec związku. No i ona się zakumplowała z ekipą Amadiego i tyle. I reszta jest, może, moi drodzy, historią.
Bałam się. Chciałam uciec. Szukałam światełka w tunelu. Nie chciałam dalej tak żyć. Płakałam każdego dnia. Czułam, że spadam. Czułam się taka samotna. Sama.
Danielu, dla twojej informacji nie
Nie mogę patrzeć na tego człowieka. To jest jak mamy na przykład praca domowa. Dasz spisać pracę domową? Tak, tak, tylko pozmieniaj kilka rzeczy, bo facetka się nie skapnęła. To jest właśnie ta praca domowa, która została spisana, a tą pracę domową jest Amadeusz Ferrari. No, tak to właśnie wygląda. Także mówię, no absolutnie tutaj tego człowieka nie przepadam. El Pablo, dziękuję, że subskrybujesz, bardzo miło.
spotkałem się tamtego dnia z Nikolą, ale nie mogłem już dłużej patrzeć na jej łzy, a wiedziałem, że jestem jedyną osobą, której może zaufać.
Jakub, wiem.
Nie pozwolę tobie ani nikomu innemu jej więcej skrzywdzić.
Ogólnie tak. Ogólnie ja już jestem troszeczkę zaznajomiony z filmami. Ogólnie jestem trochę zaznajomiony z filmami na kanale Amadiego i wiem, że to jest robione w ten sposób, żeby ludzie gadali. Że to jest właśnie w ten sposób taki robione, żeby to się nakręcało samo siebie. I kolejnymi filmami jeszcze no, to ma się wszystko bardziej nakręcać, więc no robią to wszystko tak jak trzeba, nie? Robią to tak jak trzeba. Nawet jeśli ja coś tam tu będę gadał, to będę kolejną osobą, która będzie gadała. Także robią to dobrze na YouTube'a.
Jak mam być szczery, miałem się nie wtrącać w tą całą dramę, ale ze szczerego serca zrobiło mi się po prostu szkoda i postanowiłem, że pomogę wyjść jej z patologii, ale przede wszystkim wraz z moim wspólnikiem wyciągnąć ją z nałogów.
Słuchajcie, w ciągu 7 najbliższych dni zainwestujemy 100 tysięcy złotych właśnie w Nikolę, w jej metamorfozę, zmianę i glow up.
Jest i Truman.
Zabierzemy ją również w podróż dookoła świata, żeby pokazać trochę więcej jakby
Uważaj, bo na ciebie jeszcze Amadeusz napadnie. A czemu miałby napaść? Nie, z Amadeuszem w dobrych kontaktach żyję. Ja Amadeusza lubię. Z Trumanem też mam kontakt. No ale no, ja od samego początku mówię, no oni robią to w ten sposób tak, że ludzie mają to komentować. No i co? I ludzie to komentują. Ludzie komentują i tutaj, ludzie komentują to na Twitterze, na TikToku, tych mówię, informacji w ogóle o tym, co się dzieje w tym uniwersum teraz, tym magicalowym, Nikolowym i Ferrariowym jest ogrom, a w ogóle do tego wszystkiego, jak jeszcze Wardęga się dołączył i gdzieś tam zaczął się publicznie kłócić z Ferrari, no to jest kropka na d, nie? To wszystkie gwiazdy na niebie się po prostu zgrały, <clears throat> żeby to zagrało.
Perspektyw. I tak to będzie wyglądało, także śledźcie na bieżąco.
To wszystko ma na celu głównie wyciągnięcie
Tak, ja miała, ci wszyscy cisną bekę z jej przemiany włosowej, ponieważ z tego co wiem, miała zepsute włosy. I na tych zepsutych włosach przez te doczepy, które dostała, to te włosy w ogóle mogły jej wypaść jakoś tak. Oczywiście czego jej nie życzę, ale słyszałem takie informacje.
jej z patologii, pokazanie, że można żyć marzeniami, nieważne jak zaczynasz, ważne jak kończysz. Co prawda z urzędniczej 2 skończyło na złotej 44, więc można powiedzieć, że jak to się mówi? Jedna noga, jedna droga ulica, druga czerwony dywan.
Ulica. Jedna droga ulica.
Jedno oko na Maroko, drugie na Kaukaz.
Tak czy inaczej dla mnie jest ważne, żeby ta młoda dziewczyna odmieniła swoje życie, złapała dobre wzorce i przede wszystkim skończyła z używkami, z patologią, a widzę w niej ogromny potencjał i myślę, że możecie się spodziewać najciekawszego kontentu, jaki w ogóle można dostarczyć w ciągu najbliższych kilku tygodni lub miesięcy. Dzisiaj o godzinie 20 na Twitchu, na kanale Amadeusz Ferrari odbędzie
Tą transmisję z nimi oglądało 100 albo 105 tysięcy osób, nie?
się live wraz z Nikitą, moim wspólnikiem Trumanem oraz sympatią potencjalną Nikity Adrianem Ciosem, jedyną zaufaną jej osobą, a o godzinie 21
Ty, no to szybko poszło, nie?
Żeby coś osiągnąć w życiu, to jest potrzebne wykształcenie i potrzebne są pieniądze.
Od razu sympatia się pojawiła. Był Magical i od razu Adrian Cios.
wraz z Boxdelem poprowadzimy aferki również wraz z całą ekipą, także
Ale właśnie, Ferek nie było, bo Boxdel powiedział, że jednak nie chce bawić się w uniwersum Daniela Magicala.
do zobaczenia, oglądajcie, będzie się działo.
Będzie się działo. No i co? No i faktycznie się zadziało. Ale szok w ogóle, że aż tak temat Magicala wrócił, nie? Bo on tak, gdzieś tam była długa przerwa, poszedł do pierdla, no bo tak, robił co robił. Już nie chcę wchodzić w szczegóły, ale robił co robił. Później poszedł do pierdla. Po wyjściu było głośno trochę o nim. Później cisza. I w momencie, gdy został zbanowany na YouTubie, to wszedł na TikToka i na tym TikToku zaczął kręcić w ogóle takie liczby na tych transmisjach, że tam faktycznie 80 na przykład tysięcy ludzi siedziało na jego transmisjach, nie? W pale nie mieści. Przynajmniej w mojej głowie, w mojej łysej pale się nie mieści, ale tak to wyglądało, moi drodzy. Także śmiesznie, śmieszna całkiem sytuacja. Dobra, w ogóle ten kanał też, 4 filmy, patrzcie, tu milion, tu pół miliona, a tu w godzinę 51, a te 51 to jest zatrzymany licznik, nie? Także naprawdę, no robię to, co trzeba, no. Robię to, co trzeba.